Kochane dzieciaczki, witam Was bardzo serdecznie na kolejnym naszym spotkaniu z cyklu Ilona czyta dzieciom. A dzisiaj ciocia Ilonka wybrała dla Was fajny wierszyk, który za chwilę przeczytam. W ręku trzymam znakomitą książkę pod tytułem Jan Brzechwa i inni, czyli wiersze na cztery pory roku. Usiądźcie bardzo proszę i posłuchajcie wiersza, którego nie mogę znaleźć, ale już mam, kochane dzieci, już mam. Władysław Broniewski, Gramy w zielone. Proszę o zielone! Zaklekotał bociek do zielonej żabki, co siedziała w błocie, ale mądra żabka prędko myk pod wodę. Miłe mi bocianie moje życie młode. Rosły w błocie mądre niezapominajki i boćkowi rzekły, znamy takie bajki. Chciałbyś żabkę połknąć, lecz się obejdź smakiem. Żabka gra w zielone z młodym tatarakiem. Mam nadzieję, że na waszych kochanych buźkach pojawił się uśmiech, a ja wasze kochane serduszka przytulam bardzo, bardzo mocno. I to tyle na dzisiaj, kochani. Czytajcie swoim dzieciaczkom, a my widzimy się już wkrótce.